Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj gang produkciaków. I ja wiem, niby produkciaki się już skończyły, ale my z Iską wiemy, gdzie one się jeszcze schowały. Jak widzicie tutaj na tej tablicy troszeczkę produkciaków mi brakuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, trochę dużo, że tak powiem. 9 produkciaków, więc wbijam sobie od razu do sklepu. Ja jestem klientem, a ty, Iska?
Ja wcieliłam się w rolę pracownika i chciałam dzisiaj mega zadbać o sklep. Słuchajcie, widzę, że są ogromne braki na kasach. Brakuje pracowników, którzy mogliby skasować produkty klientom, którzy chcą coś kupić. Więc ja dzisiaj będę chciała tutaj im pomóc i słuchajcie, troszeczkę tym sklepem pozarządzać.
Przede wszystkim Iska, to tutaj jest brudno. Wielkie plamy są na podłodze.
O nie! Ej, nie mogę się zalogować na kasę. Może ja się jednak... Nie, ja się wcieliłam... Nie, no dobrze, jestem pracownikiem, a nie mogę kasować produktów. Help! A, ja nie mogę kasować produktów, bo ktoś inny chyba stoi na tej kasie. Na to wygląda, ale nie jestem pewna, bo kurczę, do każdej nieco nie podejdę, to nie mogę się tutaj wcielić w tą rolę. O co chodzi?
Iska, nie wiem co tam u Ciebie, ale ja też stałam się teraz pracownikiem, dlatego żebym mogła wejść tam na magazyny i mam nadzieję, że tam znajdę moje brakujące właśnie produkciaki. Wbijam tutaj na magazyn. Nie, no ja chyba znowu będę miała pecha. W prawdziwym świecie, życiu, na moim kanale Sylwia Testuje, to ja tam mam mnóstwo produkciaków, a tutaj lipa, nie mogę nic znaleźć.
Sylwia na swoim kanale wymiata z produkciakami, a tutaj jej ewidentnie nie idzie, więc potrzebuję waszego wsparcia. Ja trzymam za ciebie mocno kciuki, myślę, że nasi widzowie też.
Może jak się przyjadę furgonetką Biedronki, słuchaj, jestem kierowcą, jadę tutaj po zaopatrzenie. Może jak trochę tutaj będę dobrym pracownikiem, to wówczas pojawią mi się te produkciaki.
Myślę, że tak. Myślę, że tutaj gra wyczuwa, słuchaj, twoje intencje. Dlatego ja dzisiaj tak bardzo chciałam zadbać o ten porządek, żeby tutaj było tak perfekcyjnie, czysto, żeby się klienci nie denerwowali, słuchaj, na kasach. I już udało mi się zeskanować trochę produktów i widzę, że ten pasek kasy pięknie mi się zapełnił, więc zaraz pójdę posprzątać, żebyś mi nie narzekała, że są jakieś plamy na podłodze. Ja zawsze mam problem z klasyfikowaniem tutaj tych kategorii, jak jestem na kasie. I trochę długo mi schodzi szukanie tych produktów. O, i znowu słuchajcie, pomidora szukałam w warzywach, a nie w owocach. No jakoś mi tam ewidentnie pomidor nie leży. Wyszłam już z kasy, bo zdecydowanie jest już porządek i tutaj ogarniają, słuchajcie, inni pracownicy, ale zdecydowanie porządku to nie ma na sali. Jest tak brudno, ja idę sprzątać, bo to po prostu wygląda tragicznie.
No niestety tak jest, że nawet w tych prawdziwych Biedronkach czasami jest bałagan. Proszę powiedzcie mi, co się dzieje. Czy tych produkciaków już naprawdę tutaj nie ma w tej Biedronce? One zniknęły z prawdziwych sklepów, znaczy się, produkciaki są, tylko nie ma już naklejek, ale ja tutaj niczego nie mogę znaleźć.
Niemożliwe, na pewno gdzieś jeszcze są. Jeśli nie zapełniłaś całej listy, to one na pewno gdzieś na ciebie czekają.
Przepraszam, na jakim dziale znajdę frytki karbowane? Dania gotowe, proszę panią. Pomogłam komuś. Czuję się ważna. Ja ci pomogę poszukać produkciaków.
Okej, ja teraz znowu jestem klientem, idę zrobić sobie jeszcze jakieś zakupy, może przy okazji coś tutaj znajdę. Papier toaletowy już mam. O, idę po twoje pomidory, które są w końcu owocem czy warzywem?
No według tej klasyfikacji tutaj są owocem, chociaż ja ewidentnie szukałabym ich na warzywach. No ale cóż, może nie znam się tak dobrze na klasyfikacji owoców i warzyw, ale mi zdecydowanie pomidor pasuje na warzywo. Co ty tu potrzebujesz, panie Maksymilianie? A, dobra, to ktoś ci tu dołoży.
To, o, proszę bardzo, lista zakupów ukończona, proszę bardzo. Słuchajcie, chyba mamy złą wiadomość, tutaj już chyba naprawdę nie ma tych produkciaków. Chyba one zniknęły.
Ja szukam jeszcze ich, może gdzieś coś tutaj znajdę. Jeśli tylko coś znajdę, to cię tutaj nakieruję, ale generalnie może tak być. Chociaż na szczęście, chociaż mi się udało pośród naszego ostatniego grania zebrać je wszystkie, więc mamy wiadomość dobrą taką, że te wszystkie są na mojej tablicy. Niestety Sylwii się nie udało, więc bardzo chcieliśmy dzisiaj te produkciaki dokoptować, ale ja faktycznie też ich tutaj nie widzę.
Ja robię zakupy. Znowu pomidor. O co chodzi? Dlaczego wszyscy kupują te pomidory? Potrzebuję pizzę, kurczak i pieczarki. Co to za połączenie?
Okej, a ja znowu idę na kasy. Widziałaś, jaki jest pizza, kurczak i co?
Pieczarki, ale udało mi się. Chyba zabrałam ostatnią już. Udało się, udało. Frytki karbowane. Wyjątkowo w Biedronce jest cały asortyment. Słuchaj, nie ma problemu. Póki co robię idealnie zakupy. Ser też jest, więc kolejna lista jest już wypełniona.
Ja jeszcze chyba nie robiłam w Biedronce zakupów, w grze oczywiście, <laughs> nie mówię o życiu prywatnym. Więc jak tylko trochę tutaj ogarnę na kasie, bo znowu jest niestety do połowy tylko pasek zapełniony, to chyba też się wcielę w rolę klienta i pójdę sobie zrobić zakupy.
Ja robię zadymę. Można skakać po szafeczkach, wiesz, po tych regałach. Ja skaczę tutaj po dachach, a co tam? Ciekawe, czy jakaś ochrona jest tutaj w Biedronce. No bo normalnie to chyba by się do mnie od razu doczepiła, co?
Oj, myślę, że tak. Jakby zobaczyli, jak tam skaczesz po regałach i robisz destrukcję, to myślę, że pierwsze co jakiś ochroniarz by przyleciał. Chyba że zajmowałby się kasami samoobsługowymi, to mógłby nie przyjść.
No dobra, idę po banany. W razie czego będę Ci dawała znać, jeżeli czegoś nie będę miała, ale póki co... Poczekaj, banana. Czy mogę wziąć z tego banana? Czy nie ma już bananów? A nie, są banany, dobra. Znowu chyba wzięłam jakiś ostatni banan. Teraz, o nie, papier toaletowy. Znowu ten pomidor. O co chodzi z tymi pomidorami? Non stop muszę je kupować.
A to jest, może to jest jakaś afirmacja, manifestacja, żebyś polubiła pomidory. Może to specjalnie dla ciebie.
W życiu nie lubię pomidorów i znaczy lubię wszystko, co pomidorowe, ale nie lubię takich surowych pomidorów.
No widzisz, to może specjalnie dla ciebie. Gra cię próbuje przekonać, że te pomidory jednak są takie dobre. Czemu wszyscy groszek kupują? Co wy jakieś sałatki jarzynowe już będziecie robić? O co chodzi?
Pewnie jest promocja.
<laughs> Promocja na groszek. Papryka, pomidor i groszek. To jest najczęstszy produkt kupowany dzisiaj w mojej Biedronce. O, cicho! Jest przełamanie i mamy żel do prania. Ultra.
Dobra, ja piekę chleb. To jest jedno z moich ulubionych tutaj zajęć na sklepie. Czy ty kiedyś piekłaś już chleb?
Chyba tam byłam, ale tak się zafascynowałam produkciakami, które tam znalazłam, że olałam pieczenie chleba.
No ja piekę, tutaj pięknie mi wychodzi. Muszę naciskać tutaj odpowiednie miejsca. Ej, chyba już to mam. Muszę znowu stanąć przy stole. To nie jest takie łatwe. A, muszę teraz mieszać to całe ciasto. Ej, tutaj trzeba naciskać te strzałeczki takie.
Ja jadę na zaopatrzenie, bo jest za mało produktów, więc jadę się przejechać ciężarówką. Uuu, nie mogę do niej wsiąść. Dobra, przywieź zaopatrzenie. Obecnie nie potrzeba więcej zaopatrzenia na magazynie. No jak nie potrzeba? A, może kwestia tego, że nie ma go na sali.
No, to musisz chyba zabrać to i przełożyć na salę.
Dobra, no to idę. Potrzebne produkty. Uzupełnij żel do prania.
Ja uzupełniłam chleb, jak to pięknie wygląda teraz. Szkoda, że nie można jakiś bułeczek robić jeszcze.
Ej, ale to fajnie wygląda. Ja tutaj uzupełniłam żel do prania i on, słuchaj, na całym regale tak pięknie tutaj stoi. No nie, no to chyba będzie moje nowe, najbardziej satysfakcjonujące zajęcie w Biedronce. Uzupełnianie produktów.
To ja ci powiem, czego brakuje, bo też idę uzupełnić coś. Nie ma lodów, nie ma tych rzeczy tam w lodówkach.
A ja chciałam tutaj sobie iść tak po kolei, żeby tak ładnie tutaj wyglądało. No chodź, wyjdź, zobacz, ile żelu do prania uzupełniłam.
Gdzie? A tu widzę, bardzo ładnie. Ale ja tutaj uzupełnię jeszcze w lodówkach lody. Ej, czy mogę więcej ich uzupełnić? Oczywiście, że tak. Ej, bo tutaj wszyscy stoją przy tych lodówkach i się zastanawiają, gdzie są lody.
Tam pierwsze uzupełniłam już lody Sun Fruits, czy jakoś tak to było. Sunny Forest Fruits.
Czy uzupełnianie towaru na regałach w Biedronce to jest najbardziej satysfakcjonujące zajęcie, Iska?
Chyba tak, no tak mi ten żel się spodobał, jak się tak ładnie tutaj uzupełnił. A ja cię z koszykiem widziałam. Ty robisz zakupy, czy uzupełniasz?
Nie, ja uzupełniam. Ktoś wygląda podobnie do mnie, wiesz?
Ej, no jak? To przecież jesteś ty. Kokoloko 1920 to ty.
A tak, no ale to też ja nie mam tu koszyka.
A przed chwilą miałaś. Jakiś lag się tutaj chyba zrobił. Ej, no ja tu ciągle uzupełniam, a tutaj widzisz, ten pasek zaopatrzenia cały czas jest bardzo mały.
Ej, tutaj ktoś biega w takiej koszulce Biedronki. Ja bym chciała mieć taką.
Może mają jakieś kody. <laughs>
Tak, tu jeszcze coś jest potrzebne. Pizza Capricciosa.
Ale powiedz mi, czy tobie się ten pasek zaopatrzenia uzupełnia, czy nie?
Nie uzupełnia, ponieważ ciągle ktoś tutaj coś kupuje. Przed chwilą były te lody, a teraz już ich znowu nie ma.
Żartujesz, przed chwilą je uzupełniałam. Dobra, teraz uzupełniam lody słony karmel. No i tutaj już w tych pierwszych lodówkach nie ma tego czerwonego znacznika, więc już powinno być wszystko ok. Idę teraz kolejną lodówkę uzupełnić.
Uzupełniaj, uzupełniaj, bo na przykład nie ma bananów, nie ma pomidorów, nie ma żadnych warzyw, nie ma owoców. Ja teraz sobie znowu robię zakupy, sprawdzę, jak nam zaopatrzenie na naszym sklepie. Muszę kupić, na mojej liście mam papier toaletowy i 3 razy makaron pełnoziarnisty.
A tam to ja jeszcze nie doszłam.
Czekaj, zaraz sprawdzę.
No, ja tam jeszcze nie byłam, więc na pewno będziesz miała braki. O matko, faktycznie warzywa i owoce jest dramat. Same czerwone etykiety, że potrzeba produktów.
Ej, o co chodzi? Ktoś tutaj przebrany w koszulkę Biedronki cały czas za mną chodzi. Ej, co jest grane? Ej, ktoś mnie śledzi! Ej, co jest grane? Proszę mnie zostawić tutaj. I skacze obok mnie jeszcze jakoś dziwnie. Halo, proszę mnie zostawić.
Może to jest ten ochroniarz, którego tak chciałaś zobaczyć.
No tak! Ty jakiś szaleniec to jest. Uciekam stąd, biegnę tutaj. Ej, co jest grane? Ej, ktoś mnie śledzi w Biedronce? Ej, zobacz, znowu jest tutaj za mną.
Co ty gadasz? Ej, gdzie? A on biega po regałach! On biegnie za tobą!
Czy to jest jakiś tani podryw na zakupy w Biedronce?
Ej, jest jeszcze jedna jakaś Agnieszka 2247, ona też ma koszulkę Biedronki i też za kimś biega, ale ten się na ciebie uwziął. Ej, on naprawdę skacze po regałach i idzie za tobą krok w krok.
Czy ten ktoś chce mi tutaj zajrzeć do koszyka, do moich zakupów?
<laughs> Czy ten ktoś chce mi zajrzeć do koszyka? Nieźle. Dobra, słuchaj, ja się spełniłam dzisiaj chyba w roli pracownika. Ja już wszystkie produkciaki mam, więc ja jestem zadowolona z mojej przygody w Biedronce Simulator. Nie wiem, czy ty masz jeszcze jakąś misję do zrobienia, ale ja idę sobie na swoją tablicę popatrzeć i popodziwiać moje produkciaki.
Ty się tam tak nie rozpędzaj, bo ja chcę zrobić jeszcze ostatnią listę z zakupami i potrzebuję lodów. Lody Triple Joy. Triple Joy, gdzie takie coś może być? Nie no, ten ochroniarz cały czas za mną chodzi. To jest chore.
No to rób szybko te zakupy i uciekaj!
No nie mogę! On mi tutaj skacze cały czas nad głową.
Ja tutaj już sobie spoczywam pod moją piękną wystawą. Trochę jak ołtarz to wygląda. Ołtarz produkciaków.
No fajnie, zazdroszczę ci. Ja jeszcze muszę zabrać twaróg i makaron pełnoziarnisty i od razu tam do ciebie pędzę.
Ostatnia rzecz. Makaron pełnoziarnisty, twaróg. Gdzie ja znajdę twaróg?
Na lodówkach przed chwilą go kasowałam.
No dobra, to ja już pędzę. No nie, no słuchajcie, akcja produkciaków jednak w tym sklepie wirtualnym też już się skończyła. No i niestety troszeczkę mi ich tutaj brakuje, ale z tego co widzę brakuje mi malinki, pieroga i frytek, a ja je mam u siebie w domu, bo odebrałam za uzbierane naklejki.
No widzisz, czyli tak naprawdę nie jesteś stratna na tej całej akcji. Na szczęście jesteśmy tutaj teamem i razem zebrałyśmy te produkciaki. To jest tutaj najważniejsze. Dajcie znać, czy wygraliście w Biedronka Simulator i czy Wam udało się zebrać je wszystkie.
Ja myślę, że na pewno tutaj część osób grała. Ja jeszcze tak zerkam, czy ten ktoś mnie jeszcze tutaj nie śledzi i nie wybiegł za mną ze sklepu, ale na szczęście nie. Dobra, kochani, dzięki wielkie, że byliście razem z nami i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Buziaki, pa pa!